Polski z Beatą. Lekcja numer pięćdziesiąt jeden. Czas przeszły, część trzecia.
Cześć, mam na imię Beata, a ten kanał to Polski z Beatą. Pokażę Wam, że język polski jest łatwy, a gramatyka fajna. Ważna informacja, mam dla Was nowy e-book numer trzy dla lekcji siedemnaście dwadzieścia osiem. Wszystkie informacje, jak otrzymać, znajdziecie na dole w komentarzu. A teraz lekcja numer pięćdziesiąt jeden. Czas przeszły, część trzecia. Więc do roboty.
Czas przeszły, część trzecia. Czasowniki nieregularne. Iść. Iść. Szedł plus końcówki, liczba pojedyncza, rodzaj męski. Szy plus końcówki, liczba pojedyncza, rodzaj żeński nijaki plus liczba mnoga. Iść, liczba pojedyncza, rodzaj męski. Ja szedłem, ty szedłeś, on szedł, rodzaj żeński. Ja szłam, ty szłaś, ona szła, rodzaj nijaki. Ono szło. Iść, liczba mnoga, rodzaj męskoosobowy. My szliśmy, wy szliście, oni szli. Rodzaj niemęskoosobowy. My szłyśmy, wy szłyście, one szły. Pójść. Pójść. Poszedł plus końcówki, liczba pojedyncza, rodzaj męski. Posz plus końcówki, liczba pojedyncza, rodzaj żeński nijaki plus liczba mnoga. Pójść, liczba pojedyncza, rodzaj męski. Ja poszedłem, ty poszedłeś, on poszedł. Rodzaj żeński. Ja poszłam, ty poszłaś, ona poszła. Rodzaj nijaki. Ono poszło. Pójść, liczba mnoga. Rodzaj męskoosobowy. My poszliśmy, wy poszliście, oni poszli. Rodzaj niemęskoosobowy. My poszłyśmy, wy poszłyście, one poszły.
Móc. Móc liczba pojedyncza. Rodzaj męski. Ja mogłem, ty mogłeś, on mógł. Rodzaj żeński. Ja mogłam, ty mogłaś, ona mogła. Rodzaj nijaki. Ono mogło. Móc, liczba mnoga. Rodzaj męskoosobowy. My mogliśmy, wy mogliście, oni mogli. Rodzaj niemęskoosobowy. My mogłyśmy, wy mogłyście, one mogły. Fajna lekcja? Zostaw lajka i komentarz. Kiedy szedłem do pracy, zaczął padać deszcz. Wczoraj nie poszedłem do pracy, bo byłem chory. Kiedy szłam do szkoły, spotkałam Kasię. Tydzień temu poszłam do dentysty. Nie mogłem iść do kina, bo nie miałem czasu. Mogłam ugotować obiad, ale wolałam iść do restauracji. Gdzie szedłeś dziś rano? Widziałem cię przez okno. Skoro masz gorączkę i katar, to dlaczego nie poszedłeś do lekarza? Widziałam cię, kiedy szłaś koło sklepu. Dwa dni temu poszłaś do fryzjera. Jak mogłeś zjeść moje lody? Kiedy byłaś dzieckiem, mogłaś długo oglądać telewizję? Nie, tylko do dziewiętnastej. Adam widział wypadek samochodowy, kiedy szedł na uniwersytet. Tata poszedł po południu na pocztę. Ania szła po schodach na piąte piętro i teraz jest zmęczona. Moja siostra poszła wczoraj pierwszy raz do szkoły. Kiedy dziecko szło do przedszkola, zgubiło misia. Moje dziecko poszło dzisiaj pierwszy raz na basen.
Paweł nie mógł wejść do domu, bo zgubił klucze. Kasia nie mogła zrobić zakupów, bo nie miała pieniędzy. Dziecko mogło bawić się po lekcjach z kolegami. Kiedy szliśmy na koncert, zaczęła się burza. Dwa dni temu poszliśmy do włoskiej restauracji. Kiedy szłyśmy do teatru, spotkałyśmy naszego profesora. W zeszłym tygodniu poszłyśmy na jogę. Nie mogliśmy pojechać na wakacje, bo zepsuł się nasz samochód. Nie mogłyśmy spać, bo sąsiad zrobił imprezę. Kiedy szliście do domu, wstąpiliście do sklepu. W piątek poszliście do klubu. Kiedy szłyście ulicą, zobaczyłyście złodzieja. Rano poszłyście do pracy. Mogliście kupić dom, bo bank dał wam kredyt. Mogłyście posprzątać w mieszkaniu. Kiedy chłopacy szli na mecz, spotkali kolegów. Miesiąc temu nasi rodzice poszli do opery. Kiedy dziewczyny szły na szczyt, zobaczyły niedźwiedzia. Wczoraj moje siostry razem ze swoją klasą poszły do muzeum. Kiedy dzieci szły na wycieczkę, świeciło słońce. Trzy dni temu dzieci poszły na plac zabaw. O dziewiątej rano studenci mogli zacząć pisać egzamin. Policjantki mogły dać mi mandat, ale były miłe i nie zrobiły tego. Moje dzieci nie mogły jeść orzechów, bo miały alergię.
I to już wszystko w tej lekcji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnej lekcji. Cześć!